Naszym celem było spotkanie i mówienie o tym, co najważniejsze, czyli o wartościach, a nie o tematach politycznych. Mamy zamiar współpracować właśnie z takimi środowiskami, które myślą podobnie. Obnoszenie się prezydenta Polski, który jest dumny z tego, że już obchodzi swoją dziesiątą Hanukę i liczy swoją kadencję, dziesiątą rocznicę swojej kadencji w Hanukach, no to, to jest dla mnie jakieś totalne nieporozumienie. Dopuszczamy jakieś dziwne rytuały, jakiś sekt różnych dziwnych w naszym Sejmie. I Platforma, i PiS, i S L D, i Lewica, oni utoną w tym już bardzo szybko. To jest kwestia tak naprawdę maksymalnie kilkunastu miesięcy i ten system się rozsypie jak, jak domek z kart. Te ataki, o których Pan mówi, one nie tylko są ze strony środowisk lewicowych, one bardziej są dzisiaj nawet ze strony środowisk prawicowych, nawet skrajnie prawicowych.